Siemaneczko widzowie, pod ostatnim filmikiem zostawiliście siedem łapek w górę, więc doładowałem siedem złotych, znaczy już tam miałem i doładowałem coś, bo w ostatnim odcinku dostałem super pistolet, który kosztował sporo i że jest siedem lajków, bo do dwunastej miał być czas i no jest to siedem lajków. To dzisiaj robimy opening skrzyneczek, bo sprzedałem ten, zobaczcie, wczoraj jak wydropiliśmy, aha, wczoraj jak wydropiliśmy ten pistolet, go sprzedałem i akurat miałem hajs na ten opening. No więc mam nadzieję, że tutaj się nie wyzerujemy. I to jest przedostatni opening z Keydropa i potem będę nagrywał pewnie C S A albo coś jeszcze innego. Zobaczymy. Więc no tak jak było, ile lajków pod tym odcinkiem, tyle hajsu wydam w kolejnym odcinku na skrzynki. Czy jeden like równa się jedna złotówka. Więc dzisiaj pewnie zaczniemy sobie od Ice Blastów. Albo nie, no od Ice Blastu zaczniemy, no szanujmy się. dwadzieścia cztery minuty temu. W te Frontside Misty to naprawdę da się wydropić. Ja tak nigdy tego nie wydropiłem, ja tych skrzynek naprawdę w cholerę otwierałem na wszystkich kontach. Więc zobaczmy, może mi się poszczęści i wyleci coś dobrego z pierwszej skrzynki. No już widzę, że tragedia. Taka dosłowna tragedia. czterdzieści trzy grosze. Ta skrzynka zazwyczaj kosztuje nawet gorzej. Czekajcie, sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, nagrywa się. No, zostawmy to, zostawmy to. Czemu ja wszedłem w upgrader? Zostawmy to, widzowie. Y, otwórzmy może coś takiego... Albo nie, otwórzmy jeszcze raz Ice Blasta. I potem coś takiego droższego. Zobaczymy, może Ice Blast się zwróci. W tamtym odcinku tak samo było, że wypadło takie totalne... No dobra, nie zwrócił się. To też jest tanie mega. No właśnie. I teraz pytanie, mamy trzy złote sześćdziesiąt siedem groszy. Była skrzynka Avalanche. Pewnie ją kojarzycie. I ona była idealnie. Idealnie nas nią stać. Ale teraz pytanie, bo ta skrzynka Beast też jest w sumie, ona jest spoko. No, no, skiny tragiczne. O Boże, o Bo-, o Boże. Dobra, takich śmieci dawno nie widziałem. Tu dziewięćdziesiąt procent skrzynki to są śmieci. Otworzył to jeden procent na kosa, ale kosa nie wyleci i dostanę... A co to jest w ogóle? Jak nie kosa, to jest taki... Ach, taki pistolet pięć siedem. <laughs> Ale jest brzydki. Jakby był ładny, to w sumie bym to otworzył, bo ten pistolet. Bym sobie go wypłacił, bym sobie grał takim pistolecikiem. To otwórzmy może, bo Ice Blasty są co odcinek. A to Thief, ta skrzynka? Też zobaczymy, jak ona wygląda. I wygląda spoko. No spróbujmy tą skrzynkę Thief. Nigdy jej chyba nie otwierałem. Nas stać idealnie na jedną. Dobra. Otwórzmy ją sobie. Może będzie opłacalna.
I wylatuje nam taki Deagle. Ile on kosztuje? On będzie tani. Złoty pięćdziesiąt cztery. No to w sumie tani. No to idziemy na upgrader z tymi dropami. Bo dropy nie za dobre. Wiecie co? Będę sobie tak ulepszał po kolei, żeby też mieć z tego jakąś frajdę. Ulepszył sobie może tak jak w tamtym odcinku, dla taką nowe. Crickle Mode, stronę zmieniamy. A nie zmieniamy. No i siedzi bardzo ładnie, pierwszy skinek trafiony. Bardzo podobna cena do ostatniego odcinka, jak nowa też wyleciała. Nowa Exo. Ona w ogóle ładna jest. Nie no, brzydka jest. Jej nie wypłacę. Yy, te Dual Beretsy. O, za to ta nowa. To pamiętam, że w ostatnim odcinku chciałem ją zrobić i sobie ją wypłacić. To teraz może obróćmy. I spróbujmy ją zrobić. Może siądzie. No, ale Boże, jakiego ja mam farta, ludzie. Siedzi. Ta nowa mi się już bardziej podoba. Ja nie wiem nawet, czy sobie jej nie wypłacę. Albo zróbmy tak. Jeżeli będzie piętnaście lajków pod tym odcinkiem, to ta nowa idzie dla was. Podajcie, bo pod tamtym odcinkiem nie, nie zrobiłem komentarzy, by komentarze były wyłączone. To pod tym odcinkiem dam publiczne komentarze i piszcie trailing. I tego digla, tego digla upgrade'ujemy. Tylko na co? Może na razy półtora. Zróbmy sobie z tego digla. Hmm, co byśmy mogli zrobić z tego digielka? Co byśmy widzowie sobie zrobili z tego digla? S S G mam skina, rewolwer. Może tak, takie P dwieście. I może teraz obrócę stronę. I dodam, czekajcie, ktoś dzwoni. Muszę się rozłączyć na razie, dobra. Nie, nie, bo ja mam jeszcze osiemdziesiąt groszy balansu, muszę o tym pamiętać. Dobra, to zróbmy w tą stronę takiego P dwieście. No już widzę, że nie siądzie. Ajajaj, niestety Digla przegraliśmy za złoty pięćdziesiąt cztery. Ale spróbujmy się jeszcze odkuć na... na jakimś innym skinie. O, ja nie odpuszczam tak łatwo. Albo takiego terrorystę sobie zrobił. A ten balans, balansu nie, balansu nie dodaję. Albo dodam tak do, o, sześćdziesiąt procent. I jeszcze raz ta strona. Ale będę się śmiał, jak nie siądzie. Dobra, już widzę, że siądzie bardzo ładnie. Mamy terrorystę. On tak śmiesznie wygląda. <laughs> Ja wiem, że te odcinki was może nudzą, bo te skrzynki to nie są jakieś gigantyczne sumy. <coughs> No ale wiecie, będą lajki, będą gigantyczne sumy. Widzicie, widzicie. Dobra. To co, obiecałem wam tą nowę na giveawaya. Więc nie wiem, czy to... Może jeszcze tego terrorystę sobie z ten... zupgrade'ujmy. Bo ta nowa pójdzie do was na giveaway, jak będzie do piętnaście, więc jej nie będę upgrade'ował, bo jakbym ją przegrał, to by było kiepścizna. Takie P dwieście pięćdziesiąt. Dodalibyśmy tyle. No i ślicznie siedzi, ale jakbym nie dodał, to by nie siadło. Widzicie, widzowie, jak ja mądry. Oczywiście jestem debilem, to był czysty fart. Ja ogólnie mam fart na tej stronce, mam pełno kolegów, którzy mówią, że to skamuje, a mnie to nie skamuje. Ale moim zdaniem algorytm tej strony działa tak, że jak wydajesz takie małe pieniądze, bo ja na to konto wydałem pewnie niecałe sto złotych nawet, to ono po prostu ci daje i cię zachęca, a potem jak już na przykład wydasz dwieście złotych, chcesz sobie zrobić kosę, to ci tak wyrobi, że zostaniesz z niczym. No dobra, widzowie, mamy takie skinki. Będę na sto procent musiał doładować konto na kolejny odcinek i kolejny odcinek będzie, macie czas do... Dzisiaj jest wtorek, to do czwartek. W czwartek rano powinienem się, nie rano, po południu powinien się pojawić nowy odcinek. Właśnie z Keydropa, a już dalsze będą z C S A. Na przykład będę grał skrzydłowe, może nawet z kolegą takim zagram skrzydłowego, no zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko się potoczy. Ale na razie nie będę grał do końca. Ta nowa jest na giveaway, jak będzie piętnaście lajków, to ją dostaniecie, tradingi w komentarzu. No i to tyle, widzowie, życzę wam miłego dnia, dobrego i trzymajcie się. I cześć!